Jeździliśmy w terenie już różnymi pojazdami. Kołowymi, gąsienicowymi, ciężarówkami. Mieliśmy już na naszych odcinkach czołg. Dzisiaj nagrywamy skandynawską amfibię gąsienicową Volvo B V dwieście dwa. Czyli taki pojazd, który wygląda, jakby połączyć ze sobą dwa samuraje, postawić je na gąsienicach, pomalować zielonym sprayem i pojechać w odstępy skandynawskich bagien.
Pojazd został wyprodukowany dla armii skandynawskiej, na początku dla szwedzkiej, później dla, również dla norweskiej czy finlandzkiej. Tak naprawdę do dziś ten pojazd służy w, chociażby w Czerwonym Krzyżu, służy do transportu czy to ludzi, czy to żywności do ciężko dostępnych miejsc. Znam fajne wspomnienie pani, która pochodzi z Szwecji. Jak zobaczyła u nas te pojazdy, to powiedziała, że ona takim dojeżdżała do szkoły, więc uśmiech na jej twarzy był bezcenny.
To jest pojazd Volvo B V dwieście dwa, szwedzki wszędołaz.
Jak ten pojazd jest tak dzielny terenowo, to udało wam się go wkleić? Bo przecież każdy sprzęt terenowy da się wkleić.
Nie, jeszcze użytkuję,
Nie, nie udało nam się. Za chwilę możemy spróbować, ale sądzę, że nie dacie rady.
użytkujemy dwa lata i jeszcze nie było terenu, który by nie pokonały ten sprzęt.
Warto podkreślić, że dzięki gąsienicom one mają strasznie mały nacisk na powierzchnię, dlatego jak jest oblodzone powiedzmy jezioro, to nacisk jest, można powiedzieć, w przeliczeniu mniejszy niż ludzka stopa, więc on nawet nie powinien załamać lodu.
Układ napędowy jest bardzo prosty, realizowany jest poprzez y, zwykły most, który zamiast piast ma zamocowane y, gwiazdy napędowe, które napędzają gąsienicę.
Kółka może wyglądają jak od taczek, są dość niepozorne, ale pompuje się je do około pięciu sześciu barów.
B V K skręca poprzez zwykły siłownik hydrauliczny. Mechanizm napędowy nie posiada żadnych hamulcy.
Tu widzimy najważniejszy element tego pojazdu, wyjście siłownika, który powoduje nam skręt. Oprócz tego widzimy klasyczne wyjście na wał. Wał jest podawany do drugiego mostu i tym sposobem jest napędzany również tylny wózek. Jest opcja jak w zwykłej terenówce odpięcia przedniego napędu, ale wszyscy zalecają jednak jazdę na czterobucie. Pojazd ma dwa zbiorniki paliwa, w nowszej, czyli tej wersji są one plastikowe, dzięki czemu nie korodują w środku. Dwa zbiorniki były projektowane na warunki, warunki skandynawskie, czyli brak jakiejkolwiek stacji benzynowej w promieniu dwustu do trzystu kilometrów. Dzięki czemu zapewniały one zarówno napędzanie pojazdu, jak i można było... Kurwa, tu nie ma, ale popsułem. Bo tu w innych wersjach jest wyjście do karnistry, jest webasto.
<laughs>
Tylny wagonik jest stricte stworzonym do transportu ludzi lub sprzętu. Może pomieścić się tutaj osiem dziesięć osób.
Ale to jest śmieszne w prowadzeniu, bo to jest dużo obrotów w tym.
Trzeba się przyzwyczaić do tego, jak to skręca.
Tak, bo...
Wiesz, nie masz kół skrętnych z przodu, tylko łamie ci się na środku.
Ale bardzo śmieszne w prowadzeniu, bo lekko wszystko chodzi. Jest takie mega łatwe w obsłudze.
Tak, tak. Tak, tak, przedszkolak by dał radę.
I czuć, że to naprawdę chce wjechać wszędzie.
Pojazd prowadzi się tak naprawdę dziecinnie łatwo. Widzimy tu zwykłą kierownicę, nie mamy żadnych wolanków czy drągów jak w czołgu. No i skręt jest realizowany właśnie przez ten główny siłownik, który sterujemy tą kierownicą. Oprócz tego jest tak jak w zwykłej terenówce. Widzimy tu zwykłą skrzynię, reduktor.
Dwie wajchy jak w łazie.
Nie, ale lepszy niż w łazie, chociaż reduktor nie wypada.
<laughs>
Na desce oprócz tego z takich ciekawszych gadżetów mamy pompy zęzowe.
Do czego służy pompa zęzowa, jakby ktoś nie wiedział?
Pompa zęzowa ma tak naprawdę uratować tam dupę w razie jakiegoś małego wycieku, przecieku.
Po prostu wysysa wodę z dna pojazdu.
Zgadłeś. Volvo legitymuje się prędkością maksymalną w okolicy czterdziestu do pięćdziesięciu na godzinę. Jest to wystarczająco. Sądzę, że szybsza jazda tym sprzętem byłaby tak naprawdę strasznie zużywająca i męcząca ten pojazd.
To jest motor produkcji Volvo o oznaczeniu B dwadzieścia. On się tam legitymuje mocą w okolicach stu koni. Gaźniki są tak naprawdę dobrze znane wszystkim fanom motoryzacji ze względu na występowanie chociażby w Astonach Martinach, w Austinach czy chociażby w Jaguarach. Oprócz tego ten silnik jest po prostu starą, dobrą, klasyczną motoryzacją. Tak naprawdę po każdym pływaniu czy większym użytkowaniu w terenie trzeba pojazd przesmarować. Tych kalamitek jest troszeczkę więcej niż w zwykłej terenówce, ale dajemy radę.
Jest, serwis nie odbiega niczym dziwnym od, od zwykłej terenówki.
Jak coś się popsuje, to gdzie zdobyć części do takiego pojazdu?
Części do silnika eksploatacyjne dostępne są w każdym sklepie motoryzacyjnym. Część już może jakieś bardziej wyspecjalizowane części do napędu, do, do całej reszty dostępne są w, w Skandynawii.
Te koszty oscylują tak naprawdę jak każda terenówka, zależnie od stanu. Zaczynają się od jakichś trzydziestu, czterdziestu, a niekiedy przekroczą sto tysięcy. Wkurzająca jest robota w środku. Jeżeli coś się stanie z kablami, instalacją, schylanie się tam, wchodzenie, trzeba wyjść po klucz, bo nikogo nie ma obok, tu coś przytrzymać, no jest naprawdę ciężkie. Ja jak mam niecałe dwa metry wzrostu, jest to dla mnie katorga.
Ty.
To są wdzięczne sprzęty, jest to stara, porządna motoryzacja, nie ma problemów, raz się coś dobrze ustawi. Wiadomo, no zdarza się, że trzeba <laughs> zmienić jakąś świecę, czy tam przeczyścić platynki, ale to są podstawowe rzeczy.
Użytkujemy je jak, jak wszyscy offroadowcy do zabawy.
Mamy pierwszy problem z pojazdem, jeszcze nie wiem jaki, ale widzę, że pojazd stoi, także idziemy się dowiedzieć. Co się stało?
No to mamy klasyczny przykład. Koło ostatnie naciągowe dostaje najbardziej po dupie. No i dostało, przy tym z jednych przejazdów widać, na tyle się przechyliło, że skoczyło z felgi. Tu widzimy przykład, dlaczego koła pompowane są wypierane przez koła tak naprawdę pełne, lane. Koło ostatnie jest po prostu tak obciążone przy skrętach, przy różnych trawersach i przejazdach, że mu się dostaje po prostu. Tu widzimy, wyrwało maszynkę, dętka się okręciła. Zdarza się. Czeka nas szyb, szybki serwis jak w F jeden. Przyjeżdża kolega, podnośnik, klucz elektryczny i heja. Musimy odkręcić, zluzować gąsienicę, odkręcić koło, wsadzić nowe koło, naciągnąć gąsienicę i jeździć dalej.
Realnie ile to czasu zajmie?
No, obstawiam tak maksymalnie godzinka.
Godzina. Godzinka.
Te kółka wbrew pozorom są pompowane, nie tak jak w czołgach lane, tylko są pompowane. W każdym kółku jest pięć atmosfer, a w ostatnich jest sześć i pół. Te pojazdy jeszcze nie przechodziły takiego gruntownego serwisu, dopiero co przyjechały ze Skandynawii i, i zaczęliśmy jeździć. Ostatnie wersje miały lane koła, te ostatnie, no i wtedy całkowicie ten, ten motyw był wyeliminowany. Było ono troszeczkę węższe, takie bardziej stożkowe i, i lane, także no wtedy już nie było problemu ze złapaniem gumy.
To weź mi wyciągnij.
Są to pojazdy Volvo B V dwieście dwa w wersji N F jeden. U nas w Polsce wszyscy rozróżniają B V-ki jako jedynka i dwójka. To są właśnie dwójki. Różnią się tym, że mają silnik mocniejszy B dwadzieścia dwulitrowy, mają wydajniejszy układ chłodzenia, mają lepszy układ kierowniczy, mają pompy zęzowe, które umożliwiają pływanie tych pojazdów. Także no to są te poprawione wersje. Formuła jeden to to nie jest. Nie to. To.
Dętkę.
To są pojazdy używane przez armię skandynawskie głównie. W Norwegii ich bardzo dużo jeździ do tej pory. Jeżdżą po śniegu, jeżdżą po bagnach, pływają, także <laughs> w takie wszędołazy.
Yy, naciągam gąsienicę. Bo żeby zdjąć kółko, musieliśmy ją zluzować, a teraz muszę ją naciągnąć.
Bardziej zabytki muzealne, chociaż kilku klientów kupiło je od nas typowo do prac geodezyjnych, jakichś wiertniczych, także też znajdują zastosowanie.
To jest taki oryginalny lewar?
Tak, tak, oryginalny do tego pojazdu.
Harpun też jest oryginalny. Harpun jest na wyposażeniu. On służy do kruszenia lodu.
Wierzcie lub nie, ale wymiana tego koła zajęła niecałe piętnaście minut. Fakt, że samemu byłoby ciężko, ale to i tak jest bardzo imponujący wynik. Myślę, że samemu w terenówce bym tak szybko koła nie zmienił.
Jeśli chodzi o koła, rozmiar jest kół od taczek, <laughs> także w każdym sklepie rolniczym możemy dostać dętkę i, i sobie to naprawić. Gąsienice to jest taki mit, że to jest problem z gąsienicami. Dopóki się nie rozerwie, to tak naprawdę można na nie jeździć do końca. W środku są zatopione stalowe linki, które trzymają tą konstrukcję i bez problemu można je eksploatować. Nie trafiło nam się, żeby jeszcze gąsienica była zużyta do zera praktycznie, była przerwana, a, a bieżnik jeszcze był. Także no tutaj z eksploatacją nie ma problemów. Bardziej jeśli chodzi o wiek, to jakieś tam się pojawiają problemy, gdzieś tam jakiś kabel się przetrze, zbiornik paliwa jest brudny, trzeba wtedy wyczyścić i, i cały układ paliwowy wymienić. Bardziej takie eksploatacyjne rzeczy niż, niż poważne awarie. I wersje te B V dwieście dwa z silnikiem B osiemnaście są tańsze. Ceny zaczynają się od trzydziestu pięciu do czterdziestu tysięcy w górę. Te poprawione wersje w tym momencie kosztują od czterdziestu pięciu tysięcy, taka mocno średnia do poprawek, przez pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt już taka naprawdę lalka. Także no, ceny drastycznie rosną. Zajmujemy się tym od dwóch, trzech lat i, i to, co kupowaliśmy trzy lata temu, a, a to, co możemy kupić teraz, to jest przepaść finansowa. Na zlotach gdzieś tam widzieliśmy, jak zaczynaliśmy swoją przygodę militarną, widywaliśmy takie pojazdy. Potem gdzieś znaleźliśmy na jakimś ogłoszeniu w Polsce, kupiliśmy pierwszy, potem się okazało, że mamy możliwość kupić taki pojazd w Skandynawii, kupiliśmy pierwszy, sprzedaliśmy go, potem pojawiły się możliwość kolejnych i tak już mieliśmy dwadzieścia sześć tych pojazdów. To jest dwudziesty szósty ten, który tutaj stoi w naszej, w naszej historii. My użytkujemy tutaj na naszym terenie zamkniętym, robiąc przejażdżki, jakieś fi-, eventy firmowe, tego typu rzeczy oraz na zlotach militarnych. Tak jak mówiłem, klienci kupują to do pracy. Zdarzyło nam się właśnie, że kupiły to firmy geodezyjne, które musiały gdzieś tam na ciężkich bagnach dowieźć pracowników, ale większość to kolekcjonerzy i, i fanatycy, którzy chcą mieć po prostu ciekawy pojazd w swojej kolekcji.
Też miałem okazję przejechać się tym śmiesznym pojazdem i to, na czym się złapałem, to to, że wychylałem się przez okno, zobaczyć, w którą stronę mam skręcone koła, bo to takie nawyki jakby z offroadu i jazdy terenówką. Niestety nic nie zobaczyłem po tym, jak się wychyliłem, a jeśli chodzi o jazdę w terenie, no to naprawdę to nie czuję tego terenu. Jedzie się na tych gąsienicach, wjechaliśmy w błoto, była góreczka taka, bez problemu, w ogóle tego nie poczuł. Tak samo jakaś woda, no to to pływa, no to jest sprzęt, który raczej ciężko zakopać.
Jesteśmy grupą Military Mancase. Znamy się od bardzo, bardzo dawna, <laughs> a na zloty militarne zaczęliśmy jeździć w dwa tysiące ósmym roku. Zaczynaliśmy od motoru z koszem, potem jakiś Jeep, U A Z, e, potem większe ciężarówki Kras, e, B W P, po drodze te amfibie fajne, no i kilka innych sprzętów i tak jakoś apetyt rośnie w miarę jedzenia e, i bawimy się tymi militarnymi zabawkami.
Sprzęt, sprzętu przybywa, czasu coraz mniej.
Właśnie, to jest y, wróg naszej pasji, czas, <laughs> bo to jednak są to sprzęty wymagające serwisu i pracy i, i, i...
I oprócz tego każdy z nas to robi hobbystycznie. Mamy tam jeszcze swoje zajęcia typowo do przeżycia. A czasu zawsze brakuje.
W ogóle skąd się bierze pasja do tych wszystkich dziwnych pojazdów militarnych?
Hmm.
Z tym się chyba człowiek rodzi. Coś, pod, coś podpatrzy, coś zobaczy i
Też mi się tak wydaje. No i to, że apetyt rośnie w miarę jedzenia. Chcesz mieć zawsze coś fajniejszego jeszcze, nie? Zawsze gdzieś tam zobaczysz.
ciężko się zatrzymać na takim motorze z koszem, jak widzisz, jak ktoś sobie jeepkiem jeździ.
Tak, zawsze chce się coś ciekawszego, coś kolejnego i
Potem jest większa ciężarówka, gąsienica.
właśnie, u nas dokładnie tak to poleciało.
Dobra, to kiedy śmigłowiec?
Kiedy?
Były plany. <laughs>
<laughs> Plany gdzieś tam się rodzą.